Witam Cię bardzo serdecznie w tej wspólnej podróży oddechowej, której celem jest poczucie wdzięczności za to, co było i co jest w Twoim życiu. To uczucie, którego doświadczysz, będzie zawsze dostępne dla Ciebie, gdy pozwolisz sobie tam wejść. Szczęście to nie lepsza przyszłość, która jest tuż za rogiem. Szczęście to uczucie wdzięczności za to, co było dane nam doświadczyć. To wdzięczność za to, co mamy. To radość i ekscytacja tym, co jeszcze przed nami. Te wszystkie uczucia są dostępne dla nas w tu i teraz. Nasz umysł nie odróżnia, czy coś dzieje się naprawdę, czy w naszej wyobraźni. Dlatego tam, gdzie skupiamy uwagę, tam pojawia się uczucie. W tej podróży będziemy głęboko oddychać rytmicznie przez 3 rundy, a każda z nich zakończy się wstrzymaniem oddechu na czas 1 minuty. Odczuwając wdzięczność za wszystko, co dobre w naszym życiu. Zatem usiądź wygodnie, plecy proste i zamknij oczy. Niech rytm muzyki i Twojego oddechu Cię prowadzi. Zaczynamy głębokie wdechy przez nos za 3, 2, 1. Pomyśl o jednym momencie z Twojego życia, za który możesz być naprawdę wdzięczny. Wejdź w niego tak, jakbyś tam był. Zobacz to, co widziałeś, usłysz to, co słyszałeś i poczuj to, co wtedy czułeś. Wypełnij się wdzięcznością za ten moment. Oddychaj tak, jakbyś tam był. Weź go w całości i poczuj, jak dobrze ci tam było.
Zakończymy tą rundę dużym, głębokim wdechem za 3, 2, 1. Zatrzymaj go u góry, wstrzymaj oddech. Poczuj wdzięczność za ten piękny moment. Powoli wypuść wszystko, wstrzymując oddech na minutę. Weź teraz duży, głęboki wdech. Zatrzymaj. Rozluźnij ciało. I powoli wypuść. Przed nami kolejna runda tych rytmicznych wdechów. Rozluźniaj się jeszcze bardziej, czując wdzięczność i radość. Zaczynamy za 3, 2, 1. Teraz pomyśl o osobach, które były albo są w Twoim życiu, za które czujesz wdzięczność, za piękne wspólne momenty. Zobacz ich piękne, uśmiechnięte twarze i poczuj, jak się czułeś, będąc z nimi.
Zakończymy tą rundę głębokim wdechem za 3, 2, 1. Zatrzymaj go u góry i poczuj wdzięczność w całym swoim ciele. A teraz wypuść wszystko, wstrzymując oddech na minutę. Pozwól, by ten moment wypełnił Cię wdzięcznością i radością. Teraz weźmiemy duży, głęboki wdech za 3, 2, 1. Zatrzymaj go u góry, rozluźniaj ciało jeszcze bardziej. Teraz powoli wypuść wszystko. Przed nami ostatnia runda tego oddechu wdzięczności. Zaczynamy rundę numer 3 za 3, 2, 1. Teraz pomyśl sobie o momencie, który chciałbyś doświadczyć i przenieś się tam. Czuj go tak, jakby dział się właśnie teraz.
Zakończymy tą rundę głębokim wdechem za 3, 2, 1. Zatrzymaj go u góry. Rozluźnij ciało, otwórz serce. Teraz wypuść wszystko i wstrzymaj oddech na minutę, zatapiając się w tym pięknym uczuciu, które wytworzyłeś. Weź teraz duży, głęboki wdech za 3, 2, 1. Zatrzymaj go u góry i powoli wypuść. Dziękuję Ci za tę wspólną podróż. Pozostań w tym stanie przez następne kilka minut i pozwól, by Twój umysł przywołał wszystkie piękne momenty, uczucia i osoby, których chcesz teraz doświadczyć. Daj sobie ten czas.